Ręce mi się trzęsą jak alkoholikowi.
Piotrkowi.
<laughs> Ale daje radę. Nawet na takim grubym kablu. Będzie git. Przyjdzie kit. Nie przepala kalafonii za bardzo. A zresztą można wyregulować jeszcze temperaturę, zmniejszyć. Czyli e, lutownica gazowa Dremel, Dremel sprawdza się w sytuacjach, gdy nie mamy prądu. O, złapiesz ostrość? O. No, czyli termokurczliwe zaciska elegancko, nie pali. O, lutuje. Jeszcze ma taką dyszę do dmuchania. Końcówkę do, do cięcia. Taką do lutowania. Myślę, że też można plastiki nią spokojnie lutować. No. Bardzo fajny sprzęt. O, nawet cyna się wlutowała w stół warsztatowy. O, odpadł. No. Z odpalaniem tylko jest kłopot mały. Jak... Znaczy za pierwszym razem jak odpalałem jest kłopot. Trzeba tutaj zwolnić, nacisnąć. Zwolnić, nacisnąć, tylko gazu trochę więcej odkręcić. O. I teraz zablokować tym. I się rozgrzewa. Maksymalny, minimalny.
Daje radę. I tak wyłączamy, wyłączamy wyłącznikiem. Si, senior Siarra.